Witam serdecznie na kanale To Musi się udać, moi drodzy. Ja nadaję już z Anglii i orzeł wylądował w Anglii. Chciałbym Was powitać. Teraz może mała autopromocja, bo niektórzy mogą się dziwić, co to za wariat chodzi w różowej koszuli i gada do kamery. Oczywiście trafiłeś na kanał To Musi się udać, gdzie ja buduję swój dom w Polsce i po 18 latach wracam do Polski. Wracam do Polski, bo mam taką czutkę, a jak ja czuję coś, to znaczy, że tak trzeba zrobić. Także koniec autopromocji. Witam serdecznie i oczywiście przepraszam za jakość nagrywania tych moich vlogów, ale to jest tak, jak życie pokazuje, tutaj nikt nie będzie udawał, robił scenariuszy, żeby tylko dobrze wypaść i się to fajnie klikało. Między innymi, słuchajcie, bo to jest sprawa. Chciałbym serdecznie podziękować Ireneusz Rudziński, tak? Który wspiera kanał To Musi się udać. No panie, to co zrobiłeś, to już przerosło moje oczekiwania. Tu wam gdzieś wkleję. Wsparłeś tak kanał, że o panie, ja rozumiem, jakaś herbata symboliczna, ale ty rozwaliłeś system. Rozwaliłeś system, więc dziękuję. No dziękuję, dzięki tobie będzie ten kanał się jeszcze bardziej rozwijał i będziemy, na pewno twoje wsparcie pójdzie na aparat taki specjalny Canona, który kosztuje 7000 zł i do tej puli dorzucimy te twoje dwie stówki, które wrzuciłeś, a mówię tu o 200 funtach, także no dziękuję ci, jeszcze cię odznaczę pod tym filmem, także <laughs> no nie mam słów. No i nie tylko ty wspierasz, bo też wspierają jeszcze inni. Wspiera Kamil, wspiera Top G, wspiera... Kurczę, nie chcę kogoś pominąć, wiecie, nie chcę kogoś pominąć. Wolałbym, może inaczej zrobimy. Zrobimy tak, że będziemy po prostu pod koniec filmów podziękowania dla was zrobię. Jak tylko znajdę czas. No ja wiem, że powinienem znaleźć czas, ale kurczę, ja tyle pracuję, że ja już czasami nie wiem. Tematem moim dzisiejszym będzie Polacy masowo wracają do Polski. A czemu to wracają masowo do Polski? Słuchajcie, natrafiłem na odcinek Globalisty. No on wyjaśnił wszystko. No wyjaśnił wszystko. No ja tutaj, ja powiem wam szczerze, że ja tutaj chyba już nie mam za bardzo nic do dodania, tak? <laughs> Nie mam za bardzo nic do dodania. Tu wam gdzieś wkleję, tam na dole w opisie wam wkleję link i naprawdę, albo jeżeli ktoś tam będzie chciał tam w sekcji komentarzy, że tak powiem, zabłysnąć, no to po prostu będę mu ten link wklejał, żeby on po prostu sobie obejrzał i wtedy zrozumie, tak? Kanał jest Globalista, kanał jest niemały, także Wiecie, wsparcie ma duże, także tam są ludzie myślący racjonalnie, tak? Czemu Polacy wracają masowo do Polski? No to ja już wam mówię, no. Wracają, bo mają kalkulatory. Mają kalkulatory. Większość ludzi z nas wyjeżdżało za chlebem, a teraz w Polsce będzie druga Japonia. W Polsce będzie druga Japonia, wspomnijcie moje słowa. Może nie druga Japonia jeszcze, ale na pewno będzie dużo, zleci się dużo emigrantów, czy z Indii, czy skądkolwiek, bo nasze szkoły są naprawdę na wysokim poziomie i są tańsze, dużo tańsze, tak? Dużo tańsze, czyli wielu z tych ludzi na pewno zostanie w Polsce, tak? Jeżeli się wykształcą, to zostaną w Polsce i to będzie miało swój jakiś tam przekaz, kurde, ja już nie wiem, jak ja mam mówić, jakoś będziemy mieli więcej takich fachowców, tak? Będziemy mieli więcej lepszych lekarzy, będziemy mieli lepszych inżynierów itp. itd. Ja wiem, że się zaraz znajdą tam ludzie, że Tusk ci ściągnie, Tusk to zrobi, no słuchajcie, polityki nie mieszajcie do swojego życia, bo inaczej będziecie jeść suchy chleb i wodę. Słuchajcie, wracając do tego, czemu Polacy wracają masowo do Polski, bo koszty życia są też dużo tańsze. Ja tutaj nie będę tłumaczył każdemu z osobna, bo każdy jeden jest spawaczem i zarabia tam 6 tysięcy, drugi zarabia, jest piekarzem, zarabia tam, nie wiem, 10 czy 20. No są też ludzie, którzy zarabiają po 500 zł, no, <laughs> tygodniowo, tak? I później siedzą i narzekają, że nie mają co do gara wsadzić albo wynajmują mieszkanie, na których nie stać. I tak w ogóle moglibyśmy ten temat wiercić i 20 razy powtarzać, ale ja już naprawdę nie chcę się powtarzać na tym kanale. Globalista to zrobił za mnie. <laughs> Globalista to zrobił za mnie i wypunktował wszystko, także ja nie będę jego słów powtarzał, bardzo, bardzo was ostrzegam do tego odcinka, ponieważ powiedział wszystko to co ja wiem. <laughs> To, co ja wiem, powiedział wszystko idealnie, tak? Słuchajcie, sprawa jest tego typu jeszcze, że jak będziecie wracali do Polski, tak? Będziecie wracali do Polski, to możecie też liczyć na ulgę. Możecie też liczyć na ulgę podatkową. Nie będę tam strzelał, bo nie pamiętam dokładnie, ale chyba przez 3 lata macie ulgę podatkową, także żebyście stanęli na nogi dobrze, żebyście mogli sobie tam biznes otworzyć jakiś czy coś, żebyście mogli sobie z tej ulgi skorzystać, tak? Także to jest jeden z takich plusów fajnych. Jeżeli wracacie z dziećmi, no to jak najbardziej na każde dziecko będziecie mieli płacone po te 800 funtów, ale zabłysłem, po te 800 zł, także możecie być pewni, że to i tak jest nawet więcej niż w Anglii. <laughs> Tak. W Anglii chyba się ma 100, 110 funtów na dziecko, a w Polsce ma się już 800, więc to już daje nam jakiś przelicznik, tak? Ja rozumiem, że znajdą się też przeciwnicy i I ci, którzy chcą wracać, tak jak ja wracam po 18 latach, to wam powiem, że szmat czasu i ktoś, kto wraca po 18 latach, naprawdę musi to mieć poukładane w głowie i no tu sobie nie mogę pozwolić sobie na popełnienie jakiegokolwiek błędu, bo nie wracam sam, wracam z rodziną, wracam swoją córką, z przyszłą żoną i ja na błędy sobie nie mogę pozwolić, tak? Także ja pewne rzeczy już przekalkulowałem i jedni nie będą wracać do Polski, będą wam odradzali wracanie do Polski, a to dlatego, że oni nie mają dokąd wracać. Nie mają dokąd wracać. Ja tu przy każdym praktycznie odcinku powtarzam, jeżeli ktoś nie ma dokąd wracać, a żyje tutaj, no to on zawsze będzie chwalił będzie życie tutaj. Ja nie mówię, że w Anglii jest jakaś tragedia i w ogóle, <laughs> ale to nie jest kraj do życia, to jest kraj, to jest tak, jak ktoś lubi jeść fish and chips albo English breakfast, no to spoko, okej. Ja już przy każdym odcinku to powtarzam. Nie chciałbym być, wiecie, nie chciałbym się powtarzać za każdym razem, tak? Ale pamiętajcie o tym, że to czasami na kanał wjeżdżają inne osoby i czasami ich trzeba uświadomić. Trzeba uświadomić. Także Polacy wracają, czy to z... Naprawdę ten odcinek, który mnie dzisiaj obejrzałem, no ja bym mógł powtórzyć słowo w słowo, tak? Ale wolę go wam wkleić i przejrzyjcie go, bo naprawdę jest, no nic dodać, nic ująć. Mniejsza z tym, mniejsza z tym. Także słuchajcie mnie tu uważnie, bo teraz będziemy, wróćmy do może mojej budowy, bo odcinek sobie obejrzycie i wam wszystko wam autor tego odcinka przekazał, wypunktował wszystkich, dobra, <laughs> wypunktował wszystkich jak na strzelnicy. Co będziemy robić na budowie? Słuchajcie, na budowie będziemy robić instalację elektryczną. Przyjedzie pan z piany pur, przyjedzie pan z tynków i styrobeton. Tak, styrobeton przyjedzie też. Będziemy robić styrobeton. Ale to wszystko wam pokażę na kanale, tak żeby to wszystko fajnie, fajnie się zgrało, tak. Będziemy jechać, nagrywać fajny odcinek, mam dla was fajny odcinek do nagrania, nie? To dzisiaj tak kompletnie na relaksie, bo nie chciałem was zostawiać, jak już powtórzę się, bez odcinka. Będziemy nagrywać. Nie wiem, czy jeszcze pojedziemy wieczorem, czy pojedziemy późnym popołudniem, gdzie wylądowało UFO. <laughs> Gdzie wylądowało UFO. Pojedzie tam fajna gratka, pojedziemy tam sobie, bo będę chciał też na kanale pokazywać oczywiście różne jakieś takie fajne miejsca, jakie sobie przyjedziecie odwiedzić waszą tutaj rodzinę, która przyjedzie, no to będziecie mogli sobie Będziecie mogli sobie pojechać w te miejsca, tak? Będziecie mogli tam, że tak powiem, pociągnąć swoją wiedzą, zaczerpniętą ode mnie. Także podsumowując wszystko, jeżeli jeszcze nie subskrybujesz kanału, to musi się udać, no to ja Cię zapraszam do subskrypcji kanału, to musi się udać, to jest raz, dwa, będziemy jeszcze, już o tym wspominałem, będę teraz cały czas o tym wspominał zresztą, będziemy robić Sylwestra w domu jeszcze nieskończonym, czyli zrobimy z tego streama takiego dłuższego. Będą jaja, karaoke zrobimy, zrobimy kociołek. <laughs> Nie, będzie śmiesznie. Wpadną moi koledzy też i pośmiejemy się wszyscy razem, pośmiejemy się tam z pewnych sytuacji, które tam się wydarzyło w naszym życiu, także naprawdę zapraszam do tego live'a, bo tam będzie grubo, tam będzie grubo, albo grubo, albo wcale. Także zapraszam. I słuchajcie, żeby było jeszcze śmiesznie, ja wracam, jadę na siłownię, poszarpać się trochę i zachęcam Was do subskrypcji kanału. Zachęcam Was do subskrypcji kanału, to musi się udać. Dzisiaj już, jak wspomniałem, troszeczkę na luzie, bo nie chciałem zostawić. Zresztą jeszcze wlecą dwa odcinki dzisiaj. Dwa, no może nie dzisiaj, ale w tygodniu. Znaczy do niedzieli powinny już być. Także pozdrawiam serdecznie i do usłyszenia. I jeszcze jedno. Ja rozumiem, że ja nie powiedziałem za dużo o tych powrotach, bo odsyłam Was do globalisty, ale tylko chciałem Was poinformować, bo chłopak zrobił naprawdę dobrą robotę i szapoba dla Ciebie. Może kiedyś nagramy razem materiał. Także dziękuję serdecznie, pozdrawiam, zachęcam do przejrzenia innych materiałów na kanale. No i zapraszam na live'a. Zapraszam na live'a dzisiaj. Dzisiaj zapraszam na live'a drugiego i Wam dokładnie opowiem, jak to wygląda z tym powrotem, tak? Czyli każdy odcinek będziemy sobie przedyskutujemy na live'ie. Także ja uciekam na siłownię, pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się tam, nie tańczcie za mocno, trzymajcie formę i do usłyszenia, wariaty. Bardzo mi miło, to mówił ja, Król Julian. Pozdrawiam serdecznie, cześć.